Nowenna do świętego Jana Marii Vianneya. Światu potrzeba dobrych kapłanów, ale też odważnych. Widzimy coraz częściej, że kapłani są atakowani, wyśmiewani, umniejszana jest ich rola i sprowadzana nie do powołania, a do jednego z wielu zawodów. Wyraźnie widać, że błędy niektórych księży są generalizowane i przenoszone na pozostałych. Być może zechcecie podjąć nowennę do świętego Jana Marii Vianneya, patrona proboszczów, w intencji konkretnego kapłana, bądź po prostu pomodlić się tą nowenną w intencji kapłanów w ogóle, by mieli odwagę zawsze stać przy Chrystusie. Może być to piękny prezent dla naszych księży, a prezenty bez okazji cieszą przecież najbardziej. Zapraszam serdecznie. Modlitwa na każdy dzień nowenny. Kocham Cię, o mój Boże, i moim jednym pragnieniem jest kochać Cię aż do ostatniego tchnienia mego życia. Kocham Cię, o mój Boże, nieskończenie dobry i wolę umrzeć kochając Cię, niż żyć bez kochania Ciebie. Kocham Cię, Panie, i jedyna łaska, o jaką Cię proszę, to kochać Cię wiecznie. Boże mój, jeśli mój język nie jest zdolny mówić w każdej chwili, iż Cię kocham, chcę, aby moje serce powtarzało Ci to za każdym moim tchnieniem.
Dzień pierwszy. Kiedy dziś wieczorem będziecie kładli się spać, co byście powiedzieli o człowieku, który zajmuje się polem sąsiada, a swoje zostawia odłogiem? Tak właśnie postępujecie. Ciągle grzebiecie w sumieniach innych ludzi, a wasze własne zarastają chwastami. Kiedy śmierć po nas przyjdzie, jak bardzo będziemy żałować, że tyle czasu poświęciliśmy na zajmowanie się sprawami innych, a tak mało dbaliśmy o własne sumienie. Bowiem nie z postępków bliźniego będziemy rozliczani, lecz z własnych. Patrzmy lepiej we własne sumienie, tak jak się patrzy sobie na ręce, jeśli chce się sprawdzić, czy są czyste. Kiedy dziś wieczorem będziecie się kładli spać, wyobraźcie sobie, że leżycie w trumnie z rękami złożonymi na krzyż, z oczyma zamkniętymi na wieki, przykryci śmiertelnym całunem, a potem powiedzcie sobie: Czego bym pragnął w takiej chwili? Moja dusza zabrudzona jest tyloma grzechami, za które nie otrzymałem jeszcze przebaczenia. Czy tak chciałbym stanąć na sądzie Bożym? Czy w godzinie śmierci będę miał przy sobie spowiednika? Przecież gdybym umarł nagle, poszedłbym do piekła. Nie będę więc zwlekał, ale natychmiast zmienię swoje życie, żeby uzyskać utraconą przyjaźń Boga i prawo do nieba. Modlitwa końcowa. Święty Janie Mario Vianneyu, który z miłości do Boga niczego nie szukałeś i niczego nie pragnąłeś, oprócz chwały Bożej, wyproś mi łaskę, abym za Twoim wzorem stał się prawdziwie wiernym miłośnikiem Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa. Wyproś mi łaskę, o którą Cię w tej nowennie usilnie błagam. Wyjednaj mi przebaczenie wszystkich grzechów, oderwanie się od każdego przywiązania, które plami serce człowieka. Wyproś mi ducha umartwienia i pokuty, abym zasłużył na Boże miłosierdzie. Przybądź mi z pomocą, gdy pragnę gorliwie pracować nad własnym uświęceniem i zbawieniem. Święty Janie Mario, orędowniku zawsze gotowy, aby pomagać tym, którzy uciekają się do Ciebie, módl się za mną. Tobie polecam tę ważną i pilną potrzebę, licząc na skuteczność Twojego orędownictwa. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.